Chodź, pokażę Ci, jak zrobiłam patchworkową tkaninę, żeby uszyć spodnie. Zaczynam od zrobienia pierwszego paska, ustalam sobie jego wysokość, a następnie dokładam do niego kawałki tkaniny. Kawałeczek, który dołożyłam, oczywiście docinam na odpowiednią wysokość. Żeby materiał nie pękał w miejscach szwów, to najpierw przeszywam na zwykłej maszynie, a następnie krawędzie zabezpieczam overlockiem. Bardzo lubię przy patchworkowych tkaninach używać każdej nitki w innym kolorze. Jak wiadomo, szycie nie istnieje bez prasowania, więc bardzo dobrze zaprasowuję szew na jedną stronę, a następnie przeszywam jeszcze raz, bo dlaczego by nie, na prawej stronie. Następnie szukam kolejnego kawałku materiału, który pasowałby do tego paska i postępuję dokładnie tak samo. Przykładam tkaninę i jeśli jest za duża, to wtedy odcinam nadmiar. Następnie zszywam dwa kawałki tkaniny, zabezpieczam krawędzie overlockiem, przeprasowuję i jeszcze raz przeszywam. Gotowy pasek docinam na odpowiednią długość. Kiedy pasków uzbiera się wystarczająco dużo, to układam je kolorystycznie, a następnie zszywam je ze sobą wzdłuż dłuższej krawędzi. W ten sposób otrzymuję duży kawałek materiału, z którego mogę wycinać wykrój.